Hej kochani, Marcin z tej strony. Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie. Przepraszam, że mnie tak długo nie było. Eee, pewnie już wiecie, jeśli tam czytaliście na blogu jakieś komentarze. Eee, miałem przeprowadzkę, zmieniałem mieszkanie, także byłem dosyć zajęty. Potem mi zginął aparat, gdzieś w którymś tam pudle się zacho- za-, zakopał, ale już jest. Mam do tego jeszcze statyw, który wcześniej mi zaginął podczas e, przeprowadzki się znalazł, więc będzie mi też dużo łatwiej znajdować różne e, kąty, może ciekawsze niż w poprzednich filmikach, w których będzie można nakręcić e, coś ciekawego. A dzisiaj troszkę na temat tematu, który często właśnie poruszacie, e, który de facto jest bardzo, bardzo, bardzo ważnym, czyli koszty zdrowego odżywiania się, a w tym przypadku koszty e, surowej diety. Nie ma wątpliwości, że jeśli będziecie robić zakupy e, w sklepu, w sklepie osiedlowym, e, gdzie ceny są po prostu kosmiczne, to po jednym dniu na surowej diecie stwierdzicie, że <laughs> nie ma takiej opcji, nie stać was na to, żeby żyć w ten sposób, żeby odżywiać się w ten sposób, ponieważ no, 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 to może was doprowadzić do kompletnego bankructwa i, i w ten sposób nie możecie się do tego zabierać. Musicie dać coś z siebie, musicie najpierw poszukać e, jakichś e, sadowników, e, giełdy owocowo-warzywnej. W Poznaniu na przykład jest jedna na, na, na Franowie. E, w każdym większym mieście myślę, że taką jesteście w stanie znaleźć. Musicie dotrzeć do jakiegoś rolnika, właśnie jak powiedziałem wcześniej, sadownika, do bezpośredniego producenta, gdzie możecie dostać jak najtaniej. Musicie zebrać się z sąsiadem, z ciocią, z wujkiem, z kuzynem, z przyjaciółką, może nawet ogłoszenie dać w internecie czy, czy, czy gdziekolwiek, że poszukujecie jakichś, niekoniecznie nawet ludzi na surowej diecie, wegetarian, wegan, e, czy po prostu ludzi, którzy lubią zjeść sobie więcej owoców i warzyw, a, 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 a są w miarę tam na standardowej diecie. E, niech każdy z Was weźmie po dziesięć piętnaście kilo jabłek, jak będą, e, będziecie mieli kilka osób, to już pojedziecie gdzieś kupić pięćdziesiąt kilo jabłek, a nie tak jak po prostu w lokalnym warzywniaku e, kilogram, dwa. Jesteście w stanie e, uzyskać zupełnie inne ceny. E, jaka jest różnica w tym, co jesteście w stanie uzyskać, to ja Wam za chwilę powiem. Niestety na przykładzie e, cen irlandzkich, ale, ale myślę, że podobne różnice w cenach e, będą w Polsce między zwykłym sklepem osiedlowym a giełdą owocowo-warzywną czy, czy, czy bezpośrednim e, sadownikiem, rolnikiem. Im bliżej źródła, tym na pewno będzie taniej i im więcej weźmiecie, im większą grupę osób się zbierzecie, e, im większe ilości będziecie brali, tym na pewno, na pewno to będzie taniej. E, Do tego e, fajnie by było, gdybyście zaczęli swoje e, sprawy hodować, takie chociażby jak kiełki, trawa pszeniczna, czy jeśli macie ogród, to gdzieś tam w kącie posadzić sobie cokolwiek po prostu nie chcecie. Zacznijcie od jakichś prostych spraw. Nikt nie mówi, że macie od razu, nie wiem, jaki ogród wielki obsiewać. Powolutku, powolutku, pomalutku, ale jak dacie coś z siebie, to niesamowicie koszty Wam spadną. I o to chodzi. Ja na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że moja surowa dieta kosztuje mnie znacznie mniej niż ten sposób, który odżywiałem się wcześniej, chociażby dlatego, że nie stołuję się w jakichś fast foodach, a kiedyś robiłem to bardzo często. Zwracam uwagę na to, gdzie kupuję, co kupuję, w jakiej cenie kupuję jeszcze bardziej niż kiedyś. I, i, i biorę takie ilości, dzieląc się też z innymi ludźmi e, tym, co mam, dzięki czemu mogę wziąć więcej e, i taniej. E, I dzięki temu naprawdę, naprawdę ja jestem bardzo zadowolony z tego, ile kosztuje mnie mój przeciętny dzień na surowej diecie. Zaraz Wam pokażę, ile ja tego wszystkiego kupuję. Chodźcie ze mną. Zobaczcie, to są moje bananki, melony, dwie skrzynki jabłek, trzecia skrzynka jabłek, gruszki i taki ogólny miks od kiwi, pomarańczy, mandarynek, jabłek przez cebulę. Eee, a tu jest jarmuż, moi kochani. Wiecie, jak wyjdziecie do sklepu, to pewnie kupujecie po prostu jeden taki sobie jarmuż. Ja wjeżdżam na giełdę i kupuję cały wielki worek. Niech sobie leży, tam ziemniaki. Eee, a jaka jest różnica w cenie? Chociażby na tych jabłkach. To są niesamowicie akurat dobre jabłka. Po raz pierwszy aż tak e, super udało mi się kupić. Są jabłka, które tutaj nazywają się Pink Lady. E, I normalnie w sklepie one kosztują trzy euro za kilogram. Wczoraj udało mi się je kupić e, za czternaście euro za ponad osiemnaście kilo jabłek, co jest niesamowitą ceną. Nie tylko za te jabłka, tylko w ogóle za jabłka w Irlandii. A tylko dlatego były takie tanie, że musiałem wziąć cały karton i przebrać sobie, bo już zaczęły gnić w środku. I odrzuciłem kilogram takich już nagnitych jabłek z całego kartona, czyli za czternaście euro kupiłem siedemnaście kilo jabłek, które koszt-, powinny mnie kosztować dokładnie te jabłka ponad pięćdziesiąt euro. Także różnica, różnica jest wielka. O, o, mam problem. Za-, zaczynam dopiero tutaj się zadomawiać i hodować mm, różne swoje kiełasy, ale jak też jadę po kiełki, to, to kupuję ich mnóstwo. E, ale przede wszystkim owoce i zieleniny. Tego musicie kupować po prostu skrzynkami, tak jak tutaj u mnie stoi. I jak nie jesteście w stanie takiej ilości przechować, jak nie jesteście w stanie takiej ilości przejeść, zanim się wam nie zepsuje, to tak jak mówiłem, nawet po dwa kilogramy gdzieś tam do sąsiada odsprzedajcie. Każdy będzie wam wdzięczny i każdy będzie zadowolony, że będzie miał tańsze owoce, tańsze warzywa. Na wszystkim jest tak ogromna różnica w momencie, w którym znajdziecie już e, jakiś dostęp właśnie do, do, do jakiegoś dostawcy, e, dajmy na to na giełdzie owocowo-warzywnej, bo to są miejsca, w których ja się akurat głównie tutaj w Dublinie zaopatruję. Różnice są kolosalne, kolosalne, tak jak na tych e, jabłkach widzicie i, i na innych różnych e, jarmużu. E, nie mówię już o ko-, koperku, pietruszce. E, na tym ja, ja kupuję po kilogramowych takich e, workach e, pietruszki i koperku. To, to na tym to nawet nie chce mi się obliczać, jaka jest różnica, e, bo, bo, bo tam przebicie jest nie trzysta, no nie wiem, no pewnie trzysta procent, ponieważ no, w jednym ze sklepów kupuję koperek za euro z kawałkiem, za trzydzieści gram. To, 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 to jest po prostu niesamowita cena. Tutaj nie pamiętam dokładnie teraz, ale, ale jest to kolosalna różnica. I także pamiętajcie, musicie zacząć sami hodować, musicie zacząć kupować naprawdę duże ilości, wtedy wy będziecie dyktowali, jaką cenę chcecie i, i musicie trzymać się jak najbardziej z daleka, musicie trzymać się z dala od osiedlowych sklepików waszych takich zwykłych, lokalnych. Jak jesteście z małej miejscowości, może sąsiad, sąsiadka jest w stanie gdzieś tam właśnie podjechać, ciocia, wuja pracuje w dużym mieście, niech wam podjedzie gdzieś. Jak jesteście z dużego miasta, może sąsiad ma babcię, ciocię, która ma sad i zwłaszcza w sezonie jest wam w stanie dostarczyć tanich owoców. E, to wy musicie coś dać od siebie, bo, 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 bo koszty wam nie spadną na surówce tak same z siebie, ale jak poszukacie, jak się za to weźmiecie, to jesteście w stanie zaoszczędzić grube, grube pieniądze. Naprawdę jesteście w stanie wtedy polepszyć swój poziom surowej diety, jeść jeszcze więcej surowych owoców i warzyw i nie bać się tego, że nie starcza wam pieniędzy na to czy na tamto. No ja nie chcę rzucać sumami, ale procentowo myślę, że to, że wziąłem się i zacząłem szukać sobie takich miejsc, gdzie co mi odpowiada i to, że po prostu e, kiedy kupuję taniej w jakimś sklepie, na przykład, bo jest promocja, e, na te jabłka na dole była właśnie promocja, to ja mam w tym momencie zapas jabłek na, na nie wiem, na dwa trzy tygodnie e, i, i, i przez te dwa trzy tygodnie już nie muszę kupować droższych, do tego czasu gdzieś tam znowu sobie coś tam załatwię. Myślę, że z sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent moja dieta jest tańsza dzięki temu, że naprawdę, naprawdę staram się i jeżdżę, szukam i, i kupuję jednorazowo duże ilości i wtedy ja jestem w stanie dyktować, jaką cenę bym chciał, jaka cena mnie interesuje. Mam nadzieję, że przyda się Wam te, ta informacja. Pamiętajcie, może to wszystko być tańsze, może Wam to znacznie lepiej wychodzić, ale musicie dać coś z siebie. Dzięki bardzo, na razie, hej.